<laughs> Łaskomidory, jajka, ananas, nektar z błękitnych żonkili. Te składniki widzę patrząc na ostatni kawałek tarty.
Ale który składnik był pierwszy, a który ostatni, a który był po środku?
No i co powinno być między pierwszym, ostatnim i tym w środku?
Kiedy ja piekę coś drugi raz, zaczynam od przeczytania przepisu. Może chcesz zrobić tak jak ja?
Spróbuję tak i siak i jak tylko jeszcze się da.
Krok pierwszy to zważenie wszystkich składników. Zacznijmy od ananasa. I używam do tego właśnie takich miarek. Jedna wystarczy. Krok drugi to wymieszanie składników. I w tym kroku lubię coś dodać od siebie. 5, 6, 7 i mach, mach wolno, mach, mach wolno. Twoja kolej.
O tak? Mach, mach, wolno. Remix! Machu, mach, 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 wolno, wolno. Machu, mach! Za dużo machów.
Au! Hej, nie po grzbiecie.
<laughs> Ups, to niechcący.
To smaczne.
Skoro nie można odtworzyć tarty postępując zgodnie z przepisem, może spróbujesz po króliczemu.
Jasne, ale jak to się robi?
Zrobimy listę smaków, które są w tej tarcie. To jest tak zwane idź za głosem smaku.
Dobrze, ale dokąd?
Do spiżarni! Zaczynamy od końca.
To prawdziwie czarodziejski sposób, by zacząć.
Zazwyczaj ostatnim krokiem jest spróbowanie tarty, więc my zaczniemy od tego kroku. To tak zwana praca na odwrót.
Wierzę, że ty wiesz, jak to zrobić. Żegnaj, moja tajemnicza tarto.
Ham, nam, nam, nam. Smakuje mi nieco łaską midorami i jeszcze smażoną hop z galaretką, która pasuje do rubinowych różkiewek.
Rubinowych różkiewek!
No tak! Miałem kilka w kuchni, przynajmniej dziś rano.
Widzisz, kiedy chce się odtworzyć wypiek, praca na odwrót nie zawodzi.
To będzie mój sposób. Haha, pora popracować na odwrót!
Nie, Kapku, to nie tak! Uważaj na... Mąkę.
Okej. Chyba jednak praca na odwrót u mnie się nie sprawdziła.
Subskrybuj, by znaleźć więcej filmów i włącz Disney Junior, gdzie obejrzysz swoje ulubione seriale.